A, to na główny kanał wrzucił Gimper, tak? A to coś inny. Okej. <laughs> Gimpson, Bestie z Tokio. O kurwa, tak wyglądała ta jego dziewczyna? Ja myślałem, że ona była taka bardziej Korean style.
Mercury, Mercury, Mercury.
Choć miałeś Patronite'a, milion na YouTube i okładki. I tak skończyłeś jako mem i to niepopularny. Po jednym telefonie twoje nadzieje zgasły. Nie jesteś tym Krzysztofem, na którego lecą panny. Dziś jesteś w terapii, sam ze sobą walczysz. Bijesz się z myślami, jakie jeszcze wyjdą fakty. Z mordy jak Diablo Włodarczyk. Po roku w Rosji, bez szacunku lewicy i prawicy. I stąd środki. Andrew z Polski. Weź włoski.
Powiem tak, widać, że tekst jest fajny. Już wiem, dlaczego Gimper go nie pisał. <laughs> Bo serio brzmi to nieźle tekstowo.
Nie szkoda mi takiej sierotki. Zwykły toksik. Odstaw to! Zrób detoksik. Prestiż Tokio! Weź się ocknij. Prestiż Tokio! Wywiesiłeś już flagę Japonii. Gonciarz, powinieneś lizać dupę i trzymać kamerę. To, co nagrywamy teraz, to twój dzień z Gimperem. Internetowy stalker wmawia ludziom traumę, a sam jest borderline'em, co wali pod samarkę. Ty zjebie, żeby grać w grę, nie potrzebujesz kompa. W prawdziwym życiu grasz se w symulatorka Kolda. Po co namawiasz laskę dragami do trójkąta? Jak kończysz szybciej zawsze, od Usaina Bolta. Patrzę na twoje filmiki, myślę, co do chuja? Chociaż lepsze byłoby pytanie, co on fura? Miałeś paść do zgrzytu, siadła tobie psycha. Słowa Rewo zabolały, także musiałeś posypać. I stąd środki. Andrew z Polski.
Kotek, przestraszyłeś mnie.
Wejzgól włoski.
Chodź.
Nie szkoda mi takiej sierotki. Zwykły toksik. Odstaw to! Zrób detoksik. Prestiż Tokio! Weź się ocknij. Prestiż Tokio! Wywiesiłeś już flagę Japonii. Pasowaliście z Kasią jak pojemniki sperma.
Nie po klawiaturze, kotek.
Od tego trzeba zacząć, prezesie Tofu Media. Leczona woli smak mięsa i brazylijskich kiełbas. Dlatego na rozstaniu tylko ty płakałeś w ekran. Masz maskę Godzilli, to twój gadzi mózg. Ja jak zapytam beczkę, odpowie Kasiu wróć. Bierzesz koks, bierzesz hotel, ziomka do ruchania dup. Ona zjarała się ziołem, no i odpuliła dwóch. Najpierw wigilia, marzeń z youtuberem, potem wysypać panie wśród kurewek. Zapraszałeś na gałę, jak miałeś na kryształ, teraz zapraszasz na galę, żeby mieć na... Ja cię mam jednocześnie za Red Pilla i Simpa. Teraz niszczysz dziewczynki, bo cię zniszczyła dziewczynka. Ty się miałeś za Sigmę, zjadła cię alternatywka. Krzysiu, nawet na YouTubie twoja bańka szybko prysła. I stąd środki. Andrew z Polski. Wejzgól włoski.
Nie szkoda mi takiej sierotki.
Jak były te wersy u Gimpera na temat bycia kukoldem, to zacząłem rozumieć trochę te słowa Natana o odbiciu lustrzanym.
Zwykły toksik. Odstaw to! Zrób detoksik. Bestii z Tokio! Weź się ocknij. Bestii z Tokio! Wywiesiłeś już flagę Japonii.
Nie, ale powiem uczciwie, że to spoko brzmi. Jest git. To też jest w sumie fajne. Git jest to, no. A jest napisane, co ten tekst napisał? Okej, jest napisane Gimpson plus duch. Kiedy bombsite C? Marton i tak został bardziej zgaszony. Oto luźna odpowiedź nagrana w pół godziny. No to chyba trochę nieprawda, że w pół godziny nagrana, skoro ktoś mu nawet tekst pisał. Ale to spoko. Ja wiem, że duch to ghostwriter, stary.